Witam Was serdecznie, jestem pod Wyszkowem. Obiecałem Wam, że przybędę tutaj, aby pokazać Wam ostatni nasz dom. Dom w stanie deweloperskim zamkniętym. Tak naprawdę mogę powiedzieć, że jest wykonany już w 99%, ponieważ moi koledzy kończą dzisiaj salon, a dokładniej gruntują ściany przed malowaniem na życzenie inwestora. Za chwilkę pokażę Wam, jak ten dom wygląda z zewnątrz, jak wygląda w środku. Poznacie pomieszczenia i ich powierzchnię, więc zapraszam Was do oglądania. Zanim zacznę, w miejscowości nie ma kanalizacji, więc inwestor zdecydował się na przydomową oczyszczalnię ścieków. Jest to rozwiązanie moim zdaniem optymalne. Jeżeli nie ma warunków, zdecydowanie wybrałbym taką oczyszczalnię zamiast zwykłego szamba. Zresztą mam takie informacje od użytkowników takich rozwiązań, że jest wygodne. Zresztą mój sąsiad też posiada oczyszczalnię. Na początku może troszeczkę obawiałem się, że będzie czuć coś od tej oczyszczalni, a ona graniczy z moją działką bezpośrednio jeszcze od strony tarasu i absolutnie nie mam najmniejszych zastrzeżeń. No dobrze, słuchajcie, zaczniemy od frontowej elewacji. Tak wygląda front budynku. Jest to dom o bryle na planie litery L. Generalnie jest to budynek dwuskrzydłowy. Trochę przypomina taką nowoczesną stodołę. Charakterystycznym elementem jest to, że wejście główne znajduje się pod frontową połacią dachową. Nie ma tutaj dodatkowego okapu, a po prostu jest wnęka w budynku, która służy za osłonę przeciw wiatrowi, słońcu, deszczowi. To jest to rozwiązanie moim zdaniem bardzo praktyczne. W ogóle zadaszenie nad wejściem głównym jakiekolwiek, ponieważ wracamy, trzeba gdzieś te zakupy postawić, nie zawsze uda się wszystko wnieść naraz. Jak widzicie, tutaj obróbki blacharskie niemal licują się z fasadą. Podobnie dach nie ma okapu, są rynny. No takie rozwiązanie wymaga od nas naprawdę pieczołowitego wykonania izolacji w tamtym miejscu, izolacji przeciwwilgociowych. Dzięki temu nie będzie żadnych przebarwień na elewacji spowodowanych tym, że gdzieś woda wycieka z rynien, wydostaje się na ścianę elewacyjną, co niechybnie bardzo szybko powoduje, że na elewacjach zaczynają pojawiać się przebarwienia z glonów. Jeżeli wilgotność, słuchajcie, przekracza 60% na jakiejś strukturze i dzieje się to w sposób długotrwały, na pewno pojawią się tam zarodniki glonów, pleśni i powstaną takie brzydkie przebarwienia. Tutaj mamy drugie skrzydło, tak jak mówiłem, jest to dom w kształcie litery L, jednocześnie jest to część tylnej elewacji. Tu mamy taki zaułek.
I z tej strony ten dom moim zdaniem prezentuje się najfajniej i kiedy powstanie tutaj ogród, z pewnością będzie to najbardziej atrakcyjna część całej tej inwestycji. Spójrzcie na dach, są tu już panele fotowoltaiczne. W tym domu ogrzewanie zapewniać będzie pompa ciepła w wariancie, zdaje się, nawiewnym, tak na 100%, bo pokazywałem Wam nawet, jak rozprowadzaliśmy w stropie rury tej pompy nawiewnej. Natomiast jednostka centralna będzie to jednostka powietrzna i przy tej fotowoltaice i przy takiej pompie myślę, że rachunki będą niskie, trochę wyższe niż u mnie w domu. U mnie jest gruntowa pompa. Ja poza tym rozliczam się jeszcze za fotowoltaikę na starych zasadach, ale tutaj z kolei pewną rekompensatę stanowić będzie to, że ten dom ma jeszcze mniejsze zapotrzebowanie energetyczne niż mój, bo ten będzie mieć 50 kWh na metr kwadratowy na rok, w zasadzie już ma, a mój ma 60. Oznacza to, że musimy zużyć 50 kWh na każdym metr kwadratowy tego domu, żeby go ogrzać w ciągu roku. No i dobrze, i teraz szybciutko elewacja boczna prawa. Tutaj za chwilkę pokażę Wam od środka, jak to wszystko wygląda. W przypadku tego domu izolację termiczną zewnętrzną mamy z wełny mineralnej. Ponadto mamy okna dwukomorowe, mamy też tynk silikatowo-silikonowy i ponad standardem jest w zasadzie tutaj z zewnątrz blacha na dachu i tylko i wyłącznie mozaika na podmurówce, czyli na ściance fundamentowej. Słupy też są wykonane zupełnie w standardzie, w strukturze tynkowej. Pod spodem jest wełna mineralna. No, parapety, podbitki, to wszystko to jest standard, jak też obróbki blacharskie, rynny, spusty, parapety, izolacje, instalacje domowe, wszystkie oprócz źródła ciepła, w tym przypadku, tak jak mówiłem, pompy ciepła, ale też wentylacja grawitacyjna, a w tym przypadku jest też taka w postaci kominków odpowietrzających kanalizację, czy pochłaniacz kuchenny, chyba tak to urządzenie się nazywa. To też jest w standardzie. Dom będzie wyposażony jeszcze w rekuperator, jeżeli już nie jest. A nawet jak jest, to jest jeszcze niepodłączony, ponieważ kiedy trwają wszelkie prace w budynku, nie można go włączać, aby nie zaciągał pyłów, nie brudził przewodów wentylacyjnych, no i jednocześnie, żeby bez potrzeby nie zatykały się w nim filtry. To nastąpi, kiedy wprowadzą się tutaj już właściciele do wykończonego domu. Można uruchomić system wymiany powietrza z odzyskiem. Ok, wchodzę do środka i mamy wiatrołap. Wiatrołap jest duży, wspominałem Wam chyba dwukrotnie, będąc na tej budowie, że Właścicielka tego domu będzie przyjmowała tutaj dzieci, ponieważ jest lekarzem. W tej wnęce będzie zabudowa odzieżowa, jakaś szafa. Następnie jest tutaj łazienka, łazienka pewnie też bardziej pod kątem małych pacjentów. No i na środku jest właśnie sporo miejsca. Ponadto tu jest taka wnęka, dowiedziałem się, że też ma raz doświetlać ten wiatrołap, dwa po lewej stronie, czy też po prawej znajdować się może jakiś wieszak na odzież. I od razu idąc w lewo od wejścia mamy gabinet i tutaj będzie pracować inwestorka. Sporo miejsca. Następnie pod schodami, nie pokazałem Wam jeszcze wnęki schodowej z przodu, ale pokazuję Wam z boku. Tu będzie jakieś takie miejsce dodatkowe do przechowywania, czyli przestrzeń pod schodami będzie wykorzystana. Idziemy dalej. Mamy otwór schodowy, już jest rama schodowa, taka dwuwangowa. Po środku są jakieś łączniki, które tę całą konstrukcję wzmacniają. Te schody nie będą zabiegowe, będą skrętne, ale skrętne tylko w tej dolnej części. Następnie już prosto będą wędrowały na poddasze użytkowe, które pokażę Wam za chwilkę. I wchodzimy do salonu. Salon z antresolą. Jest to taka antresola, powiedzmy wąska, coś w stylu tej, którą ja mam w domu. Sfilmuję ją od razu. Pamiętacie może, jak to wyglądało na etapie budowy konstrukcji. Za chwilkę zobaczycie to na przebitce wideo. No i tutaj mamy główne okno doświetlające to wszystko od wschodu. Później mamy południe, dwa okna wyjściowe, przesuwne i za chwilkę tutaj za rogiem jest aneks kuchenny. Może nie wygląda na duży, ale myślę, że praktycznie można go będzie urządzić, że tak powiem. A tym bardziej, że jeszcze tutaj do tego będzie spiżarnia, która umożliwi przechowywanie rzeczy, co sprawi, że miejsca w tym aneksie nie będzie potrzebne aż tak wiele. Dobrze, więc idę w stronę części nocnej, czyli pokazałem Wam na razie komunikację przy drzwiach głównych i salon. Aha, tu będzie część rozrywkowa. Rynienka na kable, przyłącza elektryczne. I wchodzę do holu. Hol jest spory, szeroki. Tu mamy pomieszczenie techniczne. Są elementy fotowoltaiki, widzę, falownik. Tu jest kolektor nawiewnej pompy ciepła w wariancie powietrznym. I tutaj mamy boiler, a tutaj mamy rekuperator oczywiście firmy Valox. Mamy też od razu, widzę, sterownik od Valoxa, podobny do tego, który jest u mnie w domu.
Tutaj mamy zakręt w prawo do tego skrzydła bocznego domu, ale zanim tam wejdę, pokażę wam tak. Jeszcze jest tu druga łazienka, ale to już łazienka w części dostępnej tylko dla mieszkańców tego domu. Już widzę, na ścianach nałożona jest folia w płynie. Już podobno tutaj zaczynają się lada dzień prace wykończeniowe. Widzę, że już geberit został częściowo wybudowany, zabudowa spłuczki. Tutaj podobna sytuacja i słuchajcie, tutaj będzie jeszcze mieszkać no, osoba starsza, która będzie potrzebować też no, wykąpać się, wymyć i tak dalej. Stąd to bardzo interesująca wanna. Nawet podniosę tutaj tę folię, żeby wam pokazać. Tutaj można wejść do tej wanny, jakby zablokować bok, żeby nie wylewała się woda i po skorzystaniu z kąpieli po prostu spuścić wodę i wyjść zupełnie bez problemu, bez przechodzenia przez rand wanny, jak drzwiczkami na zewnątrz tej wanny. No ciekawa rzecz, przyznam szczerze, że nie widziałem jeszcze takiej wanny. Widzę pierwszy raz. Interesująca sprawa. Zaraz poprawię to, żeby w trakcie prac wykończeniowych nic się nie uszkodziło. No i tutaj będzie umywalka, tak z tego co widzę, tak. A tutaj za tym kartonem z kolei WC. Dobrze, idziemy dalej i tutaj mamy sypialnię w tym bocznym skrzydle. Spora, fajnie doświetlona drzwiami i oba te skrzydła, zarówno to, jak i tamto, które widać za drzwiami tej sypialni, będą współdzieliły taras, wspólny taras. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Z czego będzie ten taras zrobiony, czy kostka, czy drewno. W każdym razie na pewno będzie takie atrakcyjne miejsce do wypoczynku. No i w tym skrzydle jest jeszcze jedna sypialnia. Tutaj aktualnie zajmują ją nasi koledzy. To też całkiem fajne, przyjemne miejsce. Ja w ogóle jestem zdania, że sypialnie nie muszą być duże. Jak największa część dzienna, tam gdzie się spędza czas z rodziną, a takie sypialnie. I w tym większym skrzydle domu vis-a-vis poprzedniej sypialni jest kolejna. No już znacznie większa od części frontowej budynku, ma okna. No też aktualnie stacjonują koledzy. I wygląda właśnie tak. No ta już jest znacznie większa. A teraz udaję się na poddasze użytkowe, to też ciekawe pomieszczenie. Aha, jeszcze zanim tam pójdę, to dodam, że już widzieliście trzy łazienki. <laughs> Wyobraźcie sobie, że czwarta będzie tam wyżej. Trochę strome te schody w cudzysłowie. No oczywiście na tym etapie jest jeszcze drabina, ale wkrótce wykonawca tych schodów, w tym przypadku nie nasza firma, przybędzie tutaj je dokończyć. Dobrze. Tak to wygląda z góry. O, widok fajny.
Antresola, przestrzeń. Mimo że ta połoź dachowa jest dosyć blisko nachylona od tej kładki, ale i tak jest przestrzeń. Dobrze, idę do końca tej kładki, tam nic nie ma poza nią. Natomiast ja widzę już oczyma wyobraźni swoimi, że wykorzystałbym ten komin, ten występ i całą tę część od niego włącznie do tamtej ściany na jeden długi regał na jakieś książki. A bardzo fajnie by to wyglądało. Poza tym, no, do czego wykorzystać jeszcze taką przestrzeń? Chyba najlepiej właśnie do tego. Ta antresola jest tak do 2/3 domu. Później zamienia się w korytarz. Tutaj jest otwór schodowy. Tutaj będzie się wchodzić właśnie na górę, tędy. No i mamy czwartą łazienkę, o której Wam mówiłem. Tak to wygląda. Widzę, że tutaj widać wiązki ogrzewania elektrycznego podłogowego, czyli dodatkowo będzie efekt ciepłej podłogi. Przypuszczam, że podobnie w tych łazienkach u dołu, to tam nie było tego widać. Ale tu wyraźnie widzę wiązki przewodów elektrycznych grzewczych. No, idziemy dalej. Tu po lewej stronie będzie takie duże pomieszczenie, praktycznie przez całą tę boczną część, mniejszą domu. Nie wiem, co to będzie, ale sprawdzę w projekcie i dlatego za chwilkę wyświetli Wam się, co to za pomieszczenie u dołu. No i teraz fajne pomieszczenie moim zdaniem, chociaż długie, chociaż może trochę wagon, ale idealne na jakieś hobby, na jakieś, no nie wiem, na jakiś azyl w tym domu. Lubię takie wnętrza, doświetlone tutaj od strony elewacji prawej, bocznej. W ogóle fajny widok też będzie mieć. Szeroki pejzaż, ale tutaj jest jeszcze jedno okno, okno połaciowe. Zwróćcie też uwagę, że kratka nawiewu powietrza ciepłego z pompy ciepła znajduje się właśnie w okolicy okna, co jest standardem w wykonywaniu takich instalacji, ponieważ okna są zawsze najsłabszymi przegrodami cieplnymi. No i tam jeszcze jakieś zasilanie zostało przewidziane. Tu będzie drugie wyjście ogrzewania. No, takie pomieszczenie. Idziemy z powrotem na dół. Nie wspomniałem Wam jeszcze, że alternatywnym źródłem ogrzewania będzie kominek. Ta pompa też miesza powietrze w domu, w związku z tym, że jest nawiewna i ciepło wytwarzane przez kominek będzie rozprowadzane przez wentylację, ale też rozprowadzane przez sam system pompy powietrznej.
No i nawiewnej oczywiście. Na dzisiaj to tyle. Być może pamiętacie, że pokazywałem Wam pod koniec lata budowę domu z załomiankami. Duży, przestronny, otwarty dom, parterowy, o dużej powierzchni. Wiem, że prace posunęły się tam naprzód. Niebawem się tam udam i pewnie to będzie temat naszego następnego filmu. Tymczasem Was pozdrawiam. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.